<clears throat> I witajcie towarzysze, tu Dymitr. No dobra. To jest kolejny Escapecraft. Jakiś tam Fire znalazłem. Escapecraft World, FireWorld to się chyba nazywa. Tam w drugiej części, jeśli, bo to słyszałem, że to jest długi escape, to podzielę go na dwie części i dam już w tej drugiej części linka do tego. No więc tak, tutaj właśnie się zrespiłem, tak patrzę, kurde, tu nic nie ma. To są tylko te ruiny, no tam pójdziemy, nie? Oho. Tak jakoś tu ubogo. Może tam na górę trzeba iść? Ojejku. Moment, zmienię czułość myszki, bo trochę za szybko biega. A, tam mam na dół iść. O, no widzisz. O, tu jest. Obecnie znajdują się w ruinach Belwederu. Wybuchły największe na świecie wulkany i zalały lawą cały świat. Resztki ludzi w bezpieczne miejsce zaprowadził Chuck Norris. Chuck Norris. Znajdziesz nowe, dogodne miejsce do zamieszkania na ziemi. Wszyscy liczą na ciebie. Prawdopodobnie żywych ludzi można znaleźć pod ziemią. Znajdź sposób, aby dostać się do podziemia. Możesz niszczyć tylko klocki gliny. Nie wolno stawić żadnych klocków bez pozwolenia. Zalecam grę na Peaceful. Na Peaceful? Really? Na jaki mam? Na easy. No dobra, jak zalecają, no to będziemy się stosować do tego, no. Ja zaraz coś pierdolnie. A? Siazbot. Dobra. Szukamy, szukamy, szukamy tej gliny, gliny, glina, gdzie jest glina, gdzie jest glina? Shit, pajęczyna. Aż głupia myszka. No, wcina mi się. No, kurde. Działa? Działaj. Działasz? Dobra. Glina, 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 gdzie jest ta glina walona? Na pewno mogę niszczyć tylko glinę? Tylko klocki gliny. No tak. Może tu gdzieś będzie.
O ludzie, ludzie, no wiecie co już. Nie każcie mi zrobić przerywnika. Żebym to sam poszukał, bo to bez sensu jest, no. Jeszcze ogień wszędzie, cholera. Ech. Może tu, o tu może coś być. Klocki gliny, klocki gliny, klocki gliny. To nie wiem, w tym budynku czy co? No ale... Cholera, no nie. Dobra. Dobra, już pierwsza przeszkoda. To tak. Klasyczny przypadek, ja zastopuję, jak znajdę, to wam pokażę, bo to jest bez sensu, żebyśmy się tułali przez pół odcinka, szukając jakiegoś głupiego klocka gliny. Więc tak, widzimy się za chwilkę. Uff, znalazłem! No dobra, to wam pokażę, gdzie to jest. Znalazłem tutaj taką magiczną dźwignię. Tutaj. To się otwiera i zamyka. No i jak to się otworzy, nie? To tutaj... Auć! Jest takie magiczne przejście. Ha, ha, ha. Pomieszczenie archiwum państwowego. Tak, i co dalej? Boże, nie! No znalazłem. Znalazłem. No i co? I nic nie mogę tutaj zniszczyć? A tu jest przycisk, a? Taki ataki bajer, łoż tym. Tajna komnata. Na pewno skrywa wiele tajemnic.
Uhuhu. O. No, przyda się. Nie powiem, że nie. Bum, bum, bum. Bum. O. I o, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Aha, bo ja te klocki gliny rozkopałem. A, już rozumiem. Już rozumiem, o co chodzi. Nie, nie, nie rozumiem. Mhm. Nie no, co, chwila, co tu się otwiera? O. A. Pozostały tylko gruzy, uważaj na radioaktywną wodę. Aha, tu można wyjść stąd. No dobra. Droga dla emerytek, renciskek i niemowlaków. Okej. To jak nie pójdzie mi tutaj, to idziemy tą drogą. <laughs> A tu jest droga dla fanek. Kurde. Ja pierdzielę. No. Nie no, ja Justina Biebera nienawidzę, no to... Nie. Co ja powiedziałem? Pfu, idę tędy. Już. <laughs> Pierwsza przeszkoda, że spadłem. Cholera. Dobra. Puf. Dobra. A! O! O! Aż! Szajse. I jeszcze raz. Przejdę to jak nie wiem, jak Boga kocham. Bum. O. Dobra. Teraz tutaj. Teraz tutaj. Tam skoczę. Tutaj. O! O! Ubyku. Już prawie. O! Ilość zebranego diamentu będzie odzwierciedlał twój poziom. O. Jej, mam pierwszy poziom!
Ła. Korytarz do dawnej stacji kolejki kopalni Króla Salomona. Będzie ciekawie. Buhuhu, drugi poziom już. Już drugi poziom, ludzie. A tu są... Aha. Czyli tu coś można zrobić. Rozumiem. Mhm. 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 Voila. Wejście do stacji kopalni. Przyda się klucz do drzwi. No jasna sprawa, nie? <laughs> Już się robi. Mam jednego stona. Ojku. I drugiego. Dobra. Teraz robimy guzik, guzik, albo, aha. Nie. Pressure plate. Dobra. No to idziemy. Mhm, okej. Doprowadź wagon, aby otworzyć drzwi. Mhm, to się zapala, okej. To nie wiem, mam tu coś poprzestawiać, czy coś? <gasps> Ja pierniczę! Dobra. Kapuję. Jak to wyłączę, to rozumiem, że to jakaś zwrotnica się przyłącza. Ja pierniczę, co za ludzie. Dobra, tak. Wyłazi tędy. Tędy, tędy, tędy. Tędy idzie, potem tędy, tędy dołem, tędy, tędy. Idzie tędy, no i dupa. Czy jest, trzeba coś znaleźć tutaj? Nie. Tutaj. Też nie. Może tutaj. Tutaj też nie. To może tutaj. Też nie. Ja pierniczę. No nie wejdę tam. To jest strasznie pokomplikowane. Pokomplikowane. Jak mi się zatrzyma w połowie, to co? Nie wiem, to można jakoś w ogóle tutaj... To się w ogóle zmienia?
Jakieś tory. No coś mi się wydaje, że to nie zmienia właśnie. No i właśnie chyba wszystko jest tu i w jak najlepszym porządeczku. Może jesteś ślepy, może tego nie zauważam. Ale no nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Wiesz? Ale tu pięknie. Ale tu pięknie. Mhm. No dobra, no to... Tutaj, nie wiem, albo to jest coś popsute, albo coś. No, tam się to zatrzymuje. I gdzie to ma kurna dalej lecieć? I tak, to ma lecieć tutaj, tutaj i tutaj. Ale tego nie można właśnie otworzyć. To jest najgorsze. A tu nic. Ani tutaj. Ani tutaj. Ani tutaj. Ani tutaj. No dupa, nic, nic. Kompletnie, zero. Ech. No nie wiem, jak to będzie, nie wiem. No spróbować, spróbować? Bo to jest chyba tylko jeden ten. Jest chyba tylko jeden... Jeden raz do spróbowania, nie? A, teraz to nawet tutaj mi nie wyjdzie. Oni tutaj? A nie, wyjdzie, wyjdzie. No nie wyjdzie, nie wyjdzie. Dobra, zobaczymy, zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. Raz kozie śmierć. Tak jak myślałem. No i dupa. Nie, nie, nie każcie mi rozwalać tych drzwi. Boże, co ja zrobiłem?
Pedał. Dobra, wybaczcie. Teraz muszę zrobić coś <laughs> strasznego. Wybaczcie. Widocznie tak już to miało być. Dobra, jedziemy dalej. Ale to pięknie skarbiec dzieł sztuki. Rozumiem, że mam coś znaleźć. Tum, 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 tum. Tum, tum, tum. Mhm, nie ma tu nic. Tum, tum. A może mamy po prostu rozwalić? No chwila. Chwila, ja nie rozwalam. Tak jak myślałem. Muhahaha. The fuck? Dobra, nieważne, jedziemy dalej. Lola.
Cześć, Michał.
Idziesz, kupa, nie wkurzaj mnie, ja teraz nagrywam. Dobra, siedź cicho. Byś drzwi zamknął znowu. 4. Czwarty poziom, dobra. Jedziemy dalej. Tum, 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 tum. Tak. Tutaj. Dalej się nie otworzyło. Może tutaj. Tak, tutaj, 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 tutaj. Nie, jednak nie. Może coś nie tak robię. Jakaś kombinacja może być. Coś myślę, że coś tu jest właśnie. Czy ja coś słyszałem, żeby się coś otworzyło? A nie, to to. Chyba. No okej. Okay. Czekaj, no to... Aha, już tutaj. Trzeba jakąś kombinację znaleźć. Noż kurde!
Może to nie działa w ogóle. Może to ten escape był przeznaczony na inną wersję, nie na tą. Może tak. Teraz. Tak. Tak, nie, tak. Nie wiem! Nie da się tego za cholerę przejść. Wrr. Wrar. Jak się człowiek wkurzy, to wszystko zrobi. Czerwony dywan. No. Co? Rany Julek. Sobie tak sądzę, że to, co jest nad nami, się zaraz sypnie, bo tam jest piasek, podejrzewam. Fajne. Aaaa! Na Peacefulu grałem! Fuck. Shit, dobra. Zaraz tam będziemy. No dobra, udało mi się przejść. Jakiś cudem. Bo tu wziąłem ten diament. Nie, aha, nie wziąłem. Mhm. Jejku! Pod wodę. Znowu! Jak? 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 Kyrie, jak teraz tego nie przejdę, jestem normalnie, nie wiem.
Święta Marysia.
Sam jesteś święta Marysia. Stanę się specjalista, kurde. Aaaa! Aha, tam dalej nic nie ma, dobra.
Teraz szybko.
Uciekać! No jak to? Jak tak można? Normalnie, no normalnie. Ostatni raz. Ostatni walony raz.